Za chwilę rusza kurs online Płaszcz cienisto-mięśniowy. Co to jest? To jest metoda, chciałem powiedzieć przeciwbólowa, ale tak naprawdę to jest metoda, która pozwala radzić sobie z różnymi dolegliwościami układu ruchu. Więc nie tylko ból, ale napięcie, sztywność, ograniczenie ruchomości. Prosta. Stymulujemy punkty akupunkturowe, ale uwaga, nie tylko igłami można stymulować, albo palcami własnymi, albo narzędziami do akupresury. Ważne jest to, żeby zastymulować. Efekty przychodzą w ciągu kilku minut. Na czym polega wyjątkowość? Takie słowo istnieje? Dlaczego ta metoda jest wyjątkowa? Ponieważ nie opiera się na lokalizacji dolegliwości, ale na ruchu, na zaburzeniu funkcji, która nasila tę dolegliwość. Dla przykładu, niech będzie łokieć tenisisty. Wiemy, gdzie boli, ale inaczej będziemy leczyć, jeśli ból nasila się podczas zaciskania pięści, inaczej jeśli ból będzie się nasilał przy prostowaniu łokcia, inaczej jeśli ból będzie się nasilał przy rotacji przedramienia.